Czasami w ferworze kłótni wszyscy myślą, że mają rację. Poczucie bycia mądrym, rozsądnym człowiekiem utrudnia zaakceptowanie tego, że się mylisz. Umysł jest utalentowanym oszustem, jeśli chodzi o nieporozumienia. Twoje ego przekonuje cię, że twoje stanowisko jest niewątpliwie słuszne, podczas gdy inni są głupi lub wprowadzeni w błąd. Ta skłonność czai się nawet w najskromniejszym z nas. Twój umysł naturalnie widzi to, co chce, żeby widział, i w subtelny sposób infekuje twoje dyskusje i dzieli cię na części. Kiedy jesteś podzielony i oddzielony od innych, filtrujesz rzeczywistość. Robisz to według swoich uprzedzeń, nawet nie zdając sobie z tego sprawy.
W rzeczywistości umysł może oszukać cię, abyś uwierzył, że masz zawsze rację, bez względu na wszystko. Zapytam cię więc, czy kiedykolwiek rozważałeś niebezpieczeństwa związane z zamkniętym umysłem? W nieporozumieniach widzisz zamknięty umysł. On ogranicza twoją zdolność do dostrzegania innych perspektyw, uczenia się, rozwijania się. Ten umysł utrzymuje cię w pułapce, odłączonym od świata i innych wokół ciebie. Gdy twój umysł jest zamknięty, tracisz okazję, by zrozumieć innych, znaleźć wspólny język i stworzyć jakieś trwałe rozwiązania. Ty zamiast tego jednak stajesz się uparty, niechętny do słuchania i niezdolny do zmiany. Uparcie obstajesz przy swoim stanowisku, wierząc, że masz jedyne słuszne stanowisko, podczas gdy druga strona ewidentnie się myli.
Czy zdajesz sobie sprawę z tego, że twój umysł zawsze cię przekonuje, że masz rację? To tak jakby twoje ego przejęło kontrolę, napędzając twoją niezachwianą wiarę, że posiadasz ostateczną prawdę. To ego mówi do ciebie: no cóż, mam dla ciebie całą dawkę prawdy. Ale widzisz, wszystko funkcjonuje tak, że twój umysł ma niezwykłą moc. Niezwykłą moc kształtowania twojej rzeczywistości, by wpływać na twoje myśli i malować zniekształcony obraz twojej sprawiedliwości. Tak więc podpowiem ci, że warto to sprawdzić. Jeśli chcesz odkryć swoją głębię, musisz czujnie zauważyć tą tendencję, zanim zapuści korzenie. Bo gdy pewność siebie stwardnieje, uszy nie usłyszą, a bariery staną się jeszcze większe.
Kiedy to się dzieje, wchodzisz w debaty, ale nie słuchasz. Atakujesz. Wybiórczo wypaczasz to, co słyszysz, aby dopasować to do swojej narracji. Nieraz faworyzujesz bez powodu, nadużywasz prawdy, a wszystko po to, by wyglądać na mądrego i godnego. Czy rozumiesz, że twój umysł jest wielkim racjonalizatorem i bez pokory łatwo wpadniesz w pułapkę myślenia, że twoje przekonania i opinie są zawsze słuszne, bez względu na wszystko. Zauważ, jak często przekręcasz fakty i logikę, aby podtrzymać swoją wersję rzeczywistości. Odrzucasz wszystko inne, szukając i widząc tylko to, co potwierdzasz. Innymi słowy, warunki, które już istnieją, przekonania, które sam reprezentujesz. Popatrz w lustro i zobacz siebie. Jak zaciekle trzymasz się czegokolwiek, uzasadniając swoje stanowisko. Czy to nie jest szczyt arogancji? Popatrz, twój umysł wykreował w jakiś sposób monopol na prawdę i mądrość.
Ale powiem ci, że nawet najmądrzejsi na tej planecie nie mogą wysuwać takiego twierdzenia. Prawda jest taka, że twoja wiedza jest częściowa, a twoja perspektywa jest niekompletna. Jeśli chcesz pozbyć się oszusta w twojej głowie, musisz być otwarty. Musisz uznać, że ci, którzy widzą rzeczy inaczej, mogą zaoferować ci wgląd, którego ci brakuje. Widzisz, kiedy upór wkracza, czy dokładasz należytej staranności przeciwstawnym poglądom? Czy potrafisz sformułować ich najlepszą wersję? Czy tylko może wybierasz najsłabsze strony? Czy znasz głębsze obawy, pragnienia tych osób, z którymi polemizujesz?
Niech to wszystko, o czym mówię, stanie się dla ciebie pewnego rodzaju testem. Jeśli nie możesz zdać takiego testu, masz jeszcze wiele do przerobienia, do nauczenia. Kiedy otworzysz się na zrozumienie alternatywnego stanowiska, twoje poglądy mogą się zmienić. Pamiętaj, że często porzucenie starego stanowiska nie jest oznaką słabości czy głupoty, ale raczej oznaką mądrości. Bardzo często zdarza się tak, że warto porzucić długo utrzymywane przekonania. Kiedy nowe światło pojawia się, najpewniejsze argumenty z wczorajszego dnia dziś mogą się zmienić. Być może przydarzyło ci się już w przeszłości, że w mgnieniu oka nagle twoje poglądy się zmieniły.
Nie obwiniaj się i nie wstydź się zdolności umysłu do samooszukiwania się. Postanów tylko dziś, że nie będzie tobą rządził. Bądź panem swoich osądów, nie bądź ich niewolnikiem. Będąc ugruntowanym w swoich zasadach, pozostań otwarty na zmianę swojego umysłu przez otaczających cię ludzi. Nie postrzegaj ich jako wrogich, ale jako oferujących brakujące elementy układanki w szerszym obrazie. Kiedy wchodzisz w interakcję z innymi, którzy mają zupełnie odmienne zdanie, mimo wszystko stwórz pozytywne intencje, a następnie usłysz ich mądrość, wolną od wewnętrznego osądu, bez względu na to, jak pewny i sprawiedliwy jesteś. Pozostań otwarty i wystarczająco pokorny, gdyby okazało się, że to ty się mylisz. Zapamiętaj to zdanie.
Mądrość nie wyłania się z pokonywania innych, ale z kwestionowania samego siebie. Jak często umniejszasz innym ludziom, bo widzisz ich jako głupców. Tylko po to, żeby zdać sobie później sprawę, że ich punkt widzenia był właściwy, a przynajmniej miał jakieś konkretne podstawy. Pamiętaj, że ci, którzy często cię kwestionują, zakładają, że ich intencje i intelekt są równe twoim. Ale nie zawsze jest to prawdą. Dopóki nie udowodnisz inaczej, spójrz na życie, na jego złożoność, na przyczyny, że ktoś ma taki lub inny system wierzeń, taką lub inną teorię. Zrób to wszystko, zanim zażądasz, aby inni zaakceptowali twój system wierzeń.
Tak więc spieraj się namiętnie o to, co uważasz za słuszne i prawdziwe, ale rób to z szacunkiem, pamiętając, że druga strona tak samo czuje, tak samo doświadcza. I być może tak samo jest teraz zagubiona, jak ty byłeś kiedyś.